Halko, halko, witam was serdecznie dzisiaj. Ranking deserów. O, taki, taki deserek. Mhm. Ładny, ładny. No, to niech będzie takie trzy nawet. Bo wygląda apetycznie. Mm, dziewiątka. Nie moje typ pączki, ósemka. E, to były te. Jakie tam było? To nie, był, to nie są naleśniki, tylko coś innego. Zapomniałem właśnie, jak to się nazywa, ale dziesiątka, nie. E, jakby to był sernik z takim czymś, to. No nie. Rolada, rolada, uwielbiam takie coś, jedyneczka. No, torcik taki, no niech będzie na tej czwóreczce. Truskawki w czekoladzie, no to niech będzie taka piątka już tak ostat ostatecznie. Wygląda dobrze, ale nie wiadomo do końca, co tam jest w środku. Więc taka szósteczka. O Jezu, uwielbiam te kuleczki, uwielbiam to po prostu prze... Mm. O ludziu, dwójeczka. Także tak się prezentuje się, się tutaj ranking deserów według mnie. A że ja wam życzę miłego dzionka i do następnego rankingu.